Sójka zwyczajna, opis i ciekawostki. Są to ptaki z rodziny krukowatych, żyjące w Euroazji oraz w takim niewielkim obszarze Afryki Północno-Zachodniej. Są to ptaki osiadłe, chociaż te sójki, które żyją najdalej na północ w obszarach takich, można powiedzieć, najtrudniejszych w czasie zimy, odbywają krótkie wędrówki w te regiony troszkę bardziej dla nich odpowiednie i zapewniające większą ilość pożywienia. Ale te sójki, które żyją u nas, oczywiście nie wędrują, wręcz jest takie powiedzenie, wybierać się jak sójka za morze. Długość sójek wynosi 32-35 cm, rozpiętość skrzydeł do 58 cm, a masa 150-180 gram. Ta masa wzrasta oczywiście jesienią, żeby przetrwać w łatwiejszy sposób zimę, ale po takiej ostrzejszej, trudniejszej zimie może spaść nawet o 1/4. Żyją w lasach, parkach i choć preferują lasy zwarte, to równie doskonale radzą sobie też w obszarach półotwartych, tylko że takich, gdzie tych drzew jednak musi być odpowiednia ilość. Tam, gdzie te drzewa nie występują na otwartych przestrzeniach, sójki czują się bardzo, można powiedzieć, źle. No oczywiście te drzewa zapewniają im bezpieczeństwo, ale również zapewniają im pożywienie. Dlatego sójki spotykamy właśnie w terenach, gdzie tych drzew jest odpowiednia ilość. Jeśli chodzi o ich dietę, to są to ptaki wszystkożerne. Tutaj dużo zależy od pory roku, ponieważ na przykład późną wiosną, w czasie lata jest to raczej pokarm pochodzenia zwierzęcego, później ten pokarm jest roślinny. Jeśli chodzi o to, co jedzą, to jeśli chodzi o pokarm zwierzęcy, to są to owady, larwy owadów, bezkręgowce, mniejsze gryzonie, jaszczurki, małe ptaki i jaja ptaków i ślimaki. Więc potrafią sobie zdobyć to pożywienie również ze źródeł zwierzęcych w bardzo skuteczny sposób. Z pokarmów roślinnych są to orzechy laskowe, bukiew, nasiona drzew, ale głównie są to żołędzie. Można powiedzieć, że sójki zwyczajne uwielbiają żołędzie. Najczęściej właśnie występują, kiedy w okolicy są dęby, tak żeby dostęp do tych żołędzi był jak największy. Gdy mają do nich dostęp, to zjadają też na przykład czereśnie, pączki drzew. I co ciekawe, jesienią sójki gromadzą zapasy, chowając te najczęściej żołędzie w dziuplach, w ściółce, w każdym dostępnych dla nich miejscu. I potrafią zgromadzić nawet do 5000 żołędzi. Jednorazowo zabierają nawet do 9 żołędzi naraz.
Najczęściej, kiedy mają tą skrytkę, te skrytki blisko, biorą 3, ale na większe odległości, kiedy na przykład te dęby są daleko od ich miejsca zamieszkania, tak to ujmijmy, wówczas potrafią przenieść nawet 9 żołędzi. Oczywiście to, że nie wszystkie te skrytki są przez nie później odnajdywane, to, że duża część tych żołędzi jest chowana w ściółce, w zakamarkach, gdzie jest dostęp do ziemi, to wszystko powoduje, że te żołędzie dzięki sójkom są również rozsiewane. I ten wpływ sójek na rozsiewanie żołędzi dębów jest zauważalny. Wracając do pokarmu zwierzęcego, pochodzenia zwierzęcego, to on jest szczególnie ważny, zwłaszcza dla piskląt, które są nim karmione. Jeśli chodzi o pisklęta, to sójki wyprowadzają jeden lęg w roku. Gniazda budowane są głównie na drzewach iglastych, ale są też zakładane, chociaż o wiele rzadziej, na drzewach liściastych, a nawet na krzewach. Na wysokości do 5 metrów nie są to gniazda duże. Samica składa od 5 do 7 jaj, które są wysiadywane przez samicę i samca. Żeby zapewnić bezpieczeństwo jajkom, a później pisklętom, sójki w pobliżu swoich gniazd są bardzo ciche i ostrożne. Są to ptaki, które koło swojego gniazda naprawdę potrafią być bardzo cicho, a kiedy dojdzie do jakiegoś bezpośredniego niebezpieczeństwa, to sójki potrafią bardzo mocno bronić swoich piskląt, swoich jaj, nawet wdając się w walkę z o wiele większymi zwierzętami. Jaja są znoszone pod koniec kwietnia i w maju i są one wysiadywane około 16-17 dni od zniesienia pierwszego, drugiego jajka. Pisklęta opuszczają gniazdo po około 3 tygodniach, ale minimum przez kolejne 3 tygodnie są karmione przez rodziców, chociaż często to karmienie trwa nawet dłużej. Nawet po tym okresie te młode sójki są w pobliżu rodziców, dopiero z czasem oddalają się od swoich rodziców. Kiedy pierwszy, można powiedzieć, ten lęg się nie uda, jest on powtarzany pod koniec maja w czerwcu, wówczas składane są jednak mniejsze ilości jaj, wówczas samica składa 3-4 jaja. W Polsce ptaki te są objęte ścisłą ochroną gatunkową, ale są one zaliczane do gatunku najmniejszej troski. Liczba sójek rośnie. W Polsce jest powyżej 500, 600, może nawet 700 tysięcy par. Więc jest to ptak liczny, ptak, któremu przynajmniej w Polsce nie grozi jakieś zmniejszenie się jego liczebności. Chociaż nie oznacza to wcale, że nie musimy tych ptaków chronić. Bardzo ciekawe jest to, że sójki potrafią być bardzo ciekawskie. Sójki są ciekawskie, sójki potrafią dążyć, no to są krukowate w końcu, potrafią dążyć do swojego celu. Wiele osób uważa, że sójka potrafi narobić dużych szkód na przykład w naszym ogrodzie, no na przykład wcinając jagody i inne rzeczy, które chcieliśmy dla siebie.
Sójki są też hałaśliwe. Można powiedzieć, że sójki potrafią być takim alarmem ostrzegawczym w lesie, ponieważ kiedy zauważą jakiegoś drapieżnika, jakieś niebezpieczeństwo albo myśliwego, wtedy po prostu zaczynają się może nie drzeć, tylko potrafią być bardzo, bardzo głośne. I potrafią ostrzec w promieniu naprawdę wielu metrów, że coś się dzieje. Czyli na przykład są uwielbiane przez myśliwych oraz fotografów, którzy zajmują się przyrodą. Ponieważ sójka, kiedy zobaczy człowieka, no potrafi dać prawdziwy koncert, żeby wszyscy około wiedzieli, że coś się dzieje. Więc taka zwykła, w końcu sójka zwyczajna, jest ptakiem bardzo ciekawym. Nie tylko powinniśmy kojarzyć ją z tego, że jest troszkę fajniej ubarwiona niż większość tych krukowatych oraz z tego powiedzenia wybierać się jak sójka za morze, ale jest to też bardzo fajny, sprytny ptak, gromadzący potężne zapasy, ptak, który świetnie sobie radzi, ptak, który potrafi być naprawdę fajnym obiektem do obserwowania, chociaż nie takim prostym. Pamiętajmy, że to ptaki wcale nie szkodzące, chociaż wiele osób niestety je tak traktuje. Jest to ptak, który w odpowiedni sposób wpływa na przykład na nie tylko to rozsiewanie żołędzi, tutaj nie należy też tego wyolbrzymiać, ale na przykład na niszczenie tych szkodliwych owadów. Chociaż trzeba pamiętać, że sójka nie rozpoznaje, który owad jest szkodliwy, a który nie. I który owad jest szkodliwy nie tak ogólnie, ale który owad jest szkodliwy w znaczeniu takim ludzkim. Wracając do sójki, bardzo fajny ptak, jak większość tych ptaków, które występują u nas. Pamiętajmy, że to nie tylko te dalekie marabuty, trzewikodzioby, ale również te mniejsze, nasze rodzime ptaki są bardzo ciekawe. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.